Żyjesz? Jak, jak to jest w ogóle możliwe?
Halo, co się stało?
Jak ty przetrwałeś taki upadek?
Wysoki, co tu się dzieje? Co? Gdzie, gdzie ja jestem znowu? Kurde no.
Nie
Tutaj mapa jest obok,
Właśnie tak.
pozbędziecie się mnie tak łatwo.
pamiętacie? Może w miejscu...
Dokładnie, powinniście znaleźć tam miejsce potrzebne do wypowiedzenia specjalnego zaklęcia.
Kelthirk.
Co to jest?
O kurde!
Co jest?
Co tu się dzieje?
Zobaczcie! Co się dzieje?
Boże, pioruny!
Co, co, się, co, się, co się stało?
Co to było?
Kurde,
W ogóle co się
Zobaczcie, jakiś kompas!
widzieliście to?
stało? Widzieliście te pioruny?
Co, co to jest?
Mam kompas, zobacz!
Patrzcie, co się pojawiło. O kurde, co to jest?
Przez niego powstało, ale... Dlaczego on nam jest potrzebny? Po co nam on niby?
Nie wiem.
Do, dokąd on zmierza?
Ale przecież miało być lekarstwo, to jest jakiś kompas.
No właśnie, dokąd ma nas prowadzić? No kurde, dziwne to jest.
Miało być lekarstwo, to jest jakiś kompas. Co ten dziad robi?
Właśnie miał być lek w ogóle, nie?
Może on, on to oszukał nas?
No i co teraz?
Zobacz. Widzisz?
Remi.
Tyle z lekarstwa, nie ma.
Kurde. Boże.
Co jest? Źle się czujesz?
Dziwnie się czuję. No.
Jak to...
Kurde.
co?
Nie wiem, jakby mnie dusi.
Ale to co teraz robimy?
Dobra, a co te, a jak teraz?
Kurde, może się napij wody.
Napiję się, no.
Ale miał być... Miał być to lek w ogóle, czemu to jest tylko kompas jakiś?
Nie wiem, jakby...
No właśnie nie wiem, jakby oszukał nas ten dziadek.
Jak on wygląda właśnie? Pokaż go.
Co się dzieje?
Oczywiście.
Zobacz, widzisz?
Co to jest?
No widzę.
Ten kompas jakby wariuje?
Ale on jest taki dziwny, jakby był chory. Rzeczywiście jakiś taki dziwny, zobacz.
Kurde, gdzie on prowadzi?
Jakby był na chory na takie coś jak on. Zobacz, tylko niebieski, a nie fioletowy.
No, widzę.
Jak jakiś lek.
Też, ale taki czar czarno-niebieski.
A daj mu go na chwilę, może on go może zjeść. Może jakiś, wiesz.
Trzymaj.
Który go zjeść?
Spróbować zjeść ten kompas?
No.
To, to dobra, kurde. Nie, to nie, nie wcisnę tego do ust. Za, za duży jest.
No, nie no, kurde. Ja coś myślę, dobra, ty się źle czujesz.
Nie wiem, może się musimy prowadzić w stronę tego.
Ale...
My z tobą zostaniemy, a może niech Sibzie pójdzie porozmawiać z tym chłopem w ogóle, o co z
Masz.
Dobra, no nie wiem, no...
tym chodzi. Czy nas oszukał albo coś.
No, wygarnę mu co o nim myślę, kurde, no.
No...
No właśnie.
Daj nam jakiś kompas zamiast lekarstwa, przecież to jest tragedia.
Dobra, no.
Idź, idź Sibzie się zapytaj, my co z nim zostaniemy. Ale ty miałeś jakieś wizje albo coś znowu?
Nie, jakby normalnie uderzył ten piorun, pojawił się ten kompas, ja się czułem normalnie i nagle, nagle jakby takie poczułem, jakby we mnie coś wlatywało, takiego zimnego i, i giga źle się czuję.
No. Jak osłabłeś, tak?
No, giga źle się czuję,
Może ten
Ale...
kurde.
kompas jakieś y, działania na niego ma.
Właśnie nie wiem, o co może w ogóle chodzić.
Nie wiem właśnie. Ale, kurde, jak on odchodzi z tym kompasem, to coraz lepiej się czuję.
Ale to może naprawdę...
Może ten, mag ten magnes w tym kompasie jakiś jest y, podobny do tego, tego co ty masz w sobie.
Bo zobacz, to net... Do... Zauważ właśnie, że ty masz jakby takie fioletowo-czarne jakby rany i tutaj to takie klocki podobne jakby.
Czy o co chodzi? No właśnie, no, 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 właśnie, co to
I ten kompas
Właśnie też
jest w ogóle, kurde?
też był podobny.
zauważyłem.
No.
To jest wszystko połączone jakby.
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
No...
No, no, no.
To przyjdzie czy, czy co? Dobra, posiedźmy tu, poczekajmy na niego na spokojnie, co?
No, no, dobra, no to
No, zaraz powinien wrócić,
Bo się już ranek
czeka, czekamy na niego, no.
daleko to nie jest.
wstaje. Dobra, już tyle czekamy, gdzie on jest. Jest kurde dzień.
Dobra, zaraz powinien być chyba, już zobacz, środek dnia się robi już.
O! Słuchajcie, idzie.
Właśnie.
O, idzie, patrzcie.
O, biegnie, no.
I co?
Co tam?
Czego się dowiedziałeś?
Dobra, mam informację. To po
No, no, no.
Co on ci powiedział?
kolei, to ten kompas...
O kurde. O!
No oszukał nas w skrócie, oszukał nas.
Ale właśnie czekaj, bo...
Miało być lekarstwo, ale jest kompas.
Kurde.
I ten kompas zaprowadzi nas do pozostałych dwóch
Nie, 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 nie. Nie wyciągaj
Czekaj, czekaj z tym na chwilę.
składników.
Bo zobacz, bo my odkryliśmy, że jak jest blisko z tym kompasem, to, to się na niego działa.
kompasu.
Coraz gorzej się czuje.
No właśnie o tym też mi mówił, o tym też mi mówił.
No.
Mówił mi na początku, że ten kompas nie prowadzi od razu do lekarstwa, tylko najpierw prowadzi do pozostałych dwóch składników, których potrzebujemy. Nie
No.
Jakie znowu składniki?
powiedział nic więcej w sprawie tych składników. I mówił, że ten kompas, jeżeli znajduje się bliżej Remiego, to choroba postępuje szybciej.
Ale gdzie mamy je znaleźć?
Czyli mamy mniej czasu.
Kurde.
Musimy się śpieszyć.
A to może go schowaj go gdzieś do plecaka albo coś, żeby
Może nie...
No dobra, do
Właśnie, weź go nie
go nie trzymać w ręku.
kieszeni go sobie
wyciągaj na razie może.
No.
schowam, ale...
Dobra, co teraz?
Kurde, musimy się spieszyć chyba, nie?
Co teraz robimy?
No to zobaczmy, gdzie prowadzi kompas.
O,
No, to jest chyba jedyna rzecz, którą
To by było...
właśnie.
możemy zrobić teraz.
Kurde.
To by było gdzieś tam.
Dobra, ale to ja trzymam... To, to trzymam się z daleka od ciebie, Sibzie.
No, stój trochę dalej zawsze.
O, jakoś, jakoś tam.
Gdzieś tam?
No, to chyba idziemy, co?
No, no to idziemy, no.
Dobra, na wielbłądy, co? I wyruszamy.
No, wróćmy po wielbłądy i...
No, trzeba je znaleźć.
I tam pójdziemy.
No wróć, wróćmy po wielbłądy.
Gdzieś tam były, nie?
A mo- może, może
Dokładnie.
No, tam za lasem już.
wrócimy do tej, może wrócimy do tego, ma, do tego małego miasteczka.
No tak, no... No, no wróciłbym.
Wrócimy, żeby poinformować, poinformować tą naszą koleżankę.
Właśnie.
A
Właśnie, tą koleżankę
No, żeby
właśnie, no,
poinformować, co się dzieje.
tam...
może, możemy tam wrócić.
No, w sumie nie wiadomo, co się z nią dzieje.
No, no, no.
Dobra, wrócimy tam, weźmy wielbłądy i zobaczymy.
Gdzie są te wielbłądy? O, tu jest jeden, dobra. Dobra, weź, weź, weź prowadź troli.
O, jest tu jeden wielbłąd.
Weź prowadź troli. Albo dobra, Vox.
Dobra, to, dobra,
Ja wezmę.
Ja z nim usiądę, a wy
wsiądź Voxi, no.
Siadajcie.
jedźcie.
Dobra, my znajdziemy drugiego i znowu pojedziemy.
No, no.
Dobra, chodźcie chłopaki, już jesteśmy blisko. Trze trze
No, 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 już dojeżdżamy do tego
Już widać miasto.
trzeba ją znaleźć, myślę, że będzie gdzieś na nas czekać, bo mieliśmy do niej wrócić, nie?
miasta.
Ta, no w sumie to nie wiadomo co, nie?
Nie wiem, no mam nadzieję.
Zostawiliśmy ją na parę dni.
O! Patrzcie,
Oby była jeszcze.
Mam, mam nadzieję, że to będzie.
w ogóle stoi tutaj!
O kurde.
Tutaj jest. Zobaczcie, chodźcie.
Tam jest, za, za, za tymi kaktusami.
Dobra, mamy jakąś linkę na tego wielbłąda?
Tutaj, no.
Nie wiem, ja jej nie, ja jej nie widzę.
Dobra, tylko chwilę z nią porozmawiamy i pójdziemy do, za kompasem.
Pa, ja go tu do, ja do płota tu te wielbłądy szykuję.
O.
O, cześć chłopaki.
Dobra.
No cześć,
Odejdź ode mnie.
Cześć!
cześć.
O, cześć.
Cześć, w ogóle choroba postępuje, jest coraz gorzej.
Właśnie widzę.
Odejdź ode mnie.
Masakra.
No, zrobiliśmy ten rytuał, ale Sibzie był rozmawiać z tym dziadkiem i jakiś kompas,
Idź z tym kompasem tam dalej.
No i
No
kompas został.
wyszło jak wyszło.
oszukał nas.
Zobacz.
Serio?
No właśnie oszukał nas.
O Jezus.
Nie wiemy, co mamy zrobić. Cały czas jest chory i on ma tylko ten kompas.
No, jest tragedia.
Nie mam pojęcia, co, mo- co mogę wam
Nie wiem.
No...
powiedzieć, to strasznie to wygląda.
No jest słaba sytuacja, no.
Dobra, ja myślę, że chyba trzeba podążać za tym kompasem po prostu. Będziesz tutaj w tym mieście cały czas?
Tak, no, będę tutaj cały czas.
Dobra, my podążamy za tym kompasem. Najwyżej coś, jak coś to wrócimy.
Dobra.
Nie ma co marnować czasu, bo to może zaprawić
Dobra.
No, jeszcze się skontaktujemy.
coś ważnego.
Dobra.
Dobra.
No dobra, idziemy. Na razie. Do zobaczenia.
No to my lecimy, nie?
No, papa, trzymajcie się.
Cześć, cześć.
Cześć.
Dobra. Chodź, Sibzie.
Dobra, ruszamy.
No, dobra.
Do ciebie, Vox, już.
Jedziemy. Jedźcie za nami.
Dobra, idzie, jedziemy do tych, za tym kompasem.
E, dobra, ja ci będę kierował, bo mam kompas.
Jedziemy, jedziemy.
No, w sumie to dobrze. E, idealnie jedziesz.
Dobrze jadę? Dobra, no to jedziemy.
Tak, tak, pokazuję kompas.
No dobra, zobaczcie jakieś miasto, ale myślicie, że to o to chodzi?
No.
Kurde, no mam już tak dość tej pustyni w ogóle.
Pro- tam prowadzi ten cały kompas.
Ale tu prowadzi ten kompas?
Prowadzi ten kompas.
Ta, tam jest chyba brama po prawej, wiesz, widzę. Weź może w prawo skręć.
Po prawej? Dobra.
Kurde.
Jedziemy w prawo.
Wi- widzicie
Ta.
Po prawej stronie, kurde.
to?
To są jakieś wydmy w ogóle, to,
Widzicie, widzicie,
Co wydmy?
to jest ciężki teren.
widzicie to, co, co się, co się tam z tego miasta jakby wydobywa w powietrze?
A rzeczywiście
Kurde, coś, coś w
Patrzcie, jakie smugi.
jakieś...
niebo tam, rzeczywiście.
O kurde, faktycznie, co to jest?
Jakieś lasery! Nie, to, coś niesamowitego.
No.
No.
Co to jest?
Dobra, gdzie tu jest jakaś brama?
Jakieś światła jakby to były.
O, tutaj jest.
Dobra, mam linę, mam linę, tu mamy płot, to ja może przywiążę tu wielbłądy, co?
Dobra. Dobra, no zostaw je tu.
No to przywiąż. Dobra. <coughs> Kurde. Czemu ten kompas tak nam...
No właśnie, coś jest, coś jest nie tak.
Nie wiem.
Dobra.
To jest jakieś piekielne zakręcie.
Dobra, i co myślimy, i co myślicie, co teraz? To mamy iść tam prosto do tego czegoś tam?
No właśnie, gdzie prowadzi ten kompas? Gdzie on prowadzi? Zobacz.
No... On prowadzi prosto.
Prosto?
Prosto?
To tutaj... Znów do jakiejś piramidy w ogóle?
Jakie ładne miasto.
Co z niej wylatuje?
Tak, dokładnie, dokładnie tam.
Zobaczcie. Ale jak, jak w tym mieście jest jakoś tak trochę pusto, co? Nikogo tu nie ma? Jakoś tak dziwnie.
No, no, tu, tu jakby każdy tu
No.
Jakby miasto duchów.
uciekał stąd.
Ono wygląda tak, tak
Ale...
No.
No, no.
żywo. Zobaczcie, to jest wyrośnięta pszenica, w ogóle nikt jej nie zebrał.
No tak, no.
No.
Wyrośnięta trzcina cukrowa też jej nikt nie zebrał.
<coughs>
Jakby coś nagle napadło na to miasto.
Jakby... To wygląda... No dosłownie.
A tu zobaczcie, jakieś w
No jakaś
Jakby było
ogóle...
plaga tutaj była też.
opuszczone w, w pośpiechu.
Jakieś surowce na ziemi, co to jest?
De...
No bogato, na bogato jest.
Voxi, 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 chodź.
Co tam, co?
Da, daj, daj mi swoją koszulę, może jak zasłonię moje serce, to, to mnie nie będzie ten kompas tak ten.
A, dobra, dobra.
Rzeczywiście, no.
Daj, daj, bo ja nie mam co założyć nawet.
Trzymaj.
Dobra.
Dobra. Chodźmy.
Czuję, czuję się,
Na spokojnie.
Idziemy.
czuję, czuję się trochę lepiej.
No spoko spokojnie, Remi.
Jak lepiej? No dobra, to dobrze.
Musimy iść do... To są stra strażnicy, no!
Hej, hej, hej!
Cicho, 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 cicho.
Patrzcie, strażnicy tam są.
Cicho. Nie, nie, nie możemy być za
Cicho, cicho.
Dobra, dobra.
głośno. Dobra, trzeba, wiecie.
Chodźcie zobaczyć, co robią.
Nie zwracajcie uwagi na siebie.
No o co chodzi w ogóle?
Tu chodźcie za tą palmę.
Dobra.
Zobaczymy, co się dzieje.
No, za palmę się ukryjmy. Ciekawe, co tu się wydarzy.
Dobra, no, no. Co to, co tu, co tu się dzieje w ogóle?
No jest. To jacyś strażnicy, to co chodzi?
Strażnicy.
Nie wiem.
No,
Jak możemy się tam dostać?
Ale teraz serio, jak one wyglądają?
one pilnują tego?
Ej, chyba, chyba, ej, słuchajcie.
Ale widzicie, jaka ta piramida jest potężna?
No.
Właśnie chyba, chyba spróbujemy jakoś naokoło tej
No.
Ej, zobacz, zobaczcie, ktoś
piramidy obejść.
Ej, patrz, ktoś idzie.
biegnie. Ktoś idzie, ktoś idzie.
Około, no nie wiem.
Ktoś idzie.
Ktoś biegnie.
Halo, stać!
Zobaczcie.
Proszę się zatrzymać, tutaj nie ma wstępu.
Ale spokojnie, ja mam przepustkę na wejście.
Rozmawiam z nimi.
Co tu się dzieje?
Co jest?
No dobrze, faktycznie wszystko się zgadza.
Oni jakby
Proszę wchodzić.
Patrz, wpuścili.
legitymują ludzi.
Patrz, wpuścili go! Wpuścili go!
No.
Wpuścili go.
Ale musimy się przebrać, dobra.
Kurde.
Ej, dobra, musimy tam jakoś wejść.
Kurde, ale nas nie wpuszczą.
Musimy tam jakoś się
Dobra, musimy się jakoś przebrać.
Bo musimy...
dostać.
Bo musimy się przebrać za jakichś górników, to
No ale co znajdziemy? Zobaczmy może
Dobra.
Ale kurde,
na tym rynku te
widzieliście, on wygląda jak jakiś
może znajdziemy coś w
skrzynki,
górnik.
okolicy.
zobaczcie. Są jakieś skrzynki?
To, czekajcie.
Jakby miała takie
Nie ma nic.
Kurde, tu nic nie ma.
ubrania, co nie? Miały takie ubrania.
No tak. Właśnie trzeba przynajmniej jeden, żeby takie miał, może by, byśmy się podali, że jesteśmy z innego miasta, że przyszliśmy na jakąś ekspedycję albo coś.
Też nic nie ma. No, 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 no.
Kurde, to jest genialny pomysł.
No właśnie, coś takiego byśmy
Może to się może
Dobra.
może
udać, nie?
Dobra.
zrobili.
Yy, tu są skrzynki.
Musimy coś takiego znaleźć. Poszukajmy w
Poszukajmy
No musimy
tych,
też w
coś znaleźć.
tych skrzynkach, no, no, no.
skrzynkach, szybko, nie ma czasu.
Tu nie ma nic
No, no,
Nie wiem.
przydatnego.
no.
Tutaj też, ja idę dalej.
Tu też nic nie ma. Chcę te skrzynki.
Ej, chłopaki!
Nic tutaj nie ma. O,
No.
Co tam?
co?
Co?
O kurde.
Zobaczcie, tu jest jakby kilof na tym.
O kurde.
Jest jakiś rzeczywiście kilof, jakby
Przyczepiony do ściany.
O kurde, no. Wejdźmy tu.
górnicy albo coś.
O, tu są jakieś dwie skrzynki.
O kurde, wchodzimy?
Kurde, kilofy jakieś i
O.
Dobra,
O, patrz, jakie przebranie.
ubrania.
bezużyteczne. O, jest!
O, oczywiście ubrania.
Jedno, jest jedna sztuka!
Ja wezmę przebranie.
Dobra, i ej, ja wezmę sobie ten, ten, ten kilof, ten kilof weźcie, no.
Kilofy są. Ja też wezmę sobie jeden kilof.
Ja patrzcie, ja się przebiorę może za tego górnika i jakoś to przegadam z nimi, że jestem górnikiem, mamy zaproszenie i że wy ze mną jesteście, żeby nas wpuścili do środka.
No, no, no. Weźmy, bo to trzeba będzie się gdzieś przekopać. No.
Dobra, to przy, przebieraj
No, no, no.
Kurde, to się może udać.
się i idziemy, lecimy.
Dobra.
Dawaj.
No, a ty, ty może zdejmij tą zbroję, co?
O dobra,
Bo wyglądasz
No weźcie,
rzeczywiście, żeby nie było widać, no.
Pośpieszmy się, pośpieszmy
żebyś się
agresywnie dosyć.
się.
tak...
Zapomniałem.
No, no, no.
Tak, tak, dokładnie.
Dobra,
Dobra, czekajcie, napiję się
Dobra,
no ja tą koszulę
jeszcze.
to, to wy bądźcie za mną może trochę, co?
sobie zostawię.
Dobra.
No, dobra, to idziemy, no, no, no.
My nic nie mówmy, po cichu.
No, no, no.
Dobra, no ja tam ogarnę, nie?
No tak, oczywiście.
Dobra, dawaj, no.
Hej, stać!
Dzień dobry, dzień dobry.
Nie wyglądacie na górników, podajcie swoją identyfikację.
Yy, nazywam się Voxi, zostałem przysłany z miasta portowego wraz tutaj z, z moimi stażystami.
Nie spodziewaliśmy się wizyty z miasta. Skontaktuję się z przełożonym.
Nic nie musisz się kontaktować z, żadnym, z żadnym przełożonym. Naprawdę, podważasz rozkazy wielkiego faraona. Wie, wie, wiecie, czym to grozi?
Ech, no dobra, wchodźcie.
Dobrze, dobrze, dziękujemy bardzo.
Dobrze, dziękujemy.
Dziękujemy. Do widzenia.
To jest, ale jakby strzeżone.
Dobra, udało się jakoś.
Co to jest za miejsce,
Co za miejsce?
To jest
ludzie?
Zobaczcie, jak to wygląda.
miejsce. Tu jakiś, tu się świeci, kurde.
Kurde, tu bogato strasznie tu jest.
Wodospady, wszystko.
Ej, jak...
To wygląda jak kolejne miejsce rytuału.
Klarowna woda.
Patrzcie, jak ta woda ładnie pachnie. Kurde.
Kurde, faktycznie.
Jest w ogóle, jaka czysta jest.
No. Coś jest z nią nie tak ewidentnie.
Kurde.
To nie jest normalna woda.
No.
Zobaczcie, jakaś... Czemu to w ogóle leci z tej piramidy?
No. No właśnie, kurde.
Nie wiecie, nic nie mam
Co to za mechanizmy są?
O co tu chodzi?
pojęcia, ale...
Zobaczcie tutaj, co jest na środku.
Bez kitu jakiś wielki wodospad.
Ja patrzę, jakiś sarkofag.
Rzeczywiście. O!
Coś pod spodem jest jakiś sarkofag.
Coś jest, no.
Dobra, ej, ale to wygląda jak ten grobowiec, co znaleźliśmy Glowgop.
Właśnie podobny. Ale co, chcemy go otwierać?
Ty.
Wtedy pamiętam, co się stało.
No, ale...
O!
O kurde.
Chodźcie!
Dobra.
Do środka.
O!
O! To jest tlen pod
O Jezu, kurde.
Kurde.
wodą? Co?
Jak to jest zrobione w ogóle?
Tu jest normalnie, tu jest normalnie
Coś
Możliwe.
jakby...
dziwnego.
Co tu chodzi? Dobra, kurde.
I co my mamy, co myślicie, co mamy z tym zrobić?
Dobra, chyba otwieramy.
Co?
Otwieramy?
Otwieramy?
No dobra, to mamy ten kilof, dobra, to, to, to
To jest wie... O, masz kilof. No to idealnie.
O kurde, kilof masz.
może ja otworzę, dobra.
No to próbuj.
Dobra, próbuj.
No, znaleźliśmy tam kilof wtedy. Dobra.
Znowu jakaś...
Jest coś? A tu nic...
Leży tu
Po, o
Jakaś mumia.
jakiś, jakaś mumia.
kurde, po...
Tu nic nie ma.
Tu nic nie ma, kurde.
Nic tu nie ma.
O co tu chodzi?
Co, co, gdzie idziemy? Co teraz?
Dobra, weź może to zasyp
Co teraz?
No
z
No, zasypię to,
zakop to.
powrotem, co?
odłożę to. Dobra, to może idźmy dalej.
Dobra, może wychodźmy stąd.
Poszuka, poszukajmy w innym miejscu jakby.
No.
Kurde, nie wiem co robić, wiecie co?
No właśnie... Nie wiem, w którą stronę, gdzieś, gdzieś poszedł w którą stronę.
Czego mamy tu szukać?
Dobra, zobaczmy tutaj, co jest.
Nie wiem, kurde.
Gdzie?
No.
W tą stronę?
No tutaj. Patrzcie, tu
Yy, czy są jakieś
O kurde,
jakieś jest zejście do...
skrzynki?
O kurde!
zobaczcie, jakieś przejście w dół jest.
Oczywiście.
O!
Jakieś
Kurde, jakieś
Wagonik.
rzeczy, wagony.
wagoniki.
Wagonik. Ale
Trzeba sobie
Weźmy sobie pomoże w tym
chcemy tam zjeżdżać?
pojechać.
wagoniku.
O kurde.
Ale poczekajmy,
Kurde.
Może
zastanówmy się, co nie?
No właśnie...
rozejrzyjmy się jeszcze bardziej, co?
Dobra, słuchajcie mnie, to jest...
No, no, no.
To, nie wiem, tam jest... Oj, tam jest głęboko.
To wygląda na jakąś kopalnię,
No właśnie...
Osta ostatnimi razy to zejście w dół nie przychodzi, nie przyniosło żadnych dobrych rzeczy, co nie?
zobacz.
No, no, no.
No właśnie, właśnie wiem.
Kurde. Kurde, no zobacz.
Hej, stać!
O kurde! Co to jest?
O, patrzcie, goni nas,
Dobra, je!
O, to biegnie na nas!
co? Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie na dół!
Jedziemy, jedziemy szybko! Szybko!
Jedziemy, jedziemy, jedziemy!
Boże!
Boże święty,
Uciekajmy!
Uciekamy!
uciekajcie!
To co to było? To był jakiś strażnik chyba, nie?
W ogóle.
Co tu jest? O kurde, tory się skończyły!
Dobra, wysiadaj, biegnijmy, biegnijmy!
Dobra, bierz, bierz, bierz ten wagonik, dobra, szybko,
O kurde, koniec.
Szybko, zostawcie te wagoniki!
biegnijmy!
Dobra, ja wziąłem.
Biegnie za nami?
Zostawcie to, chodźcie, chodźcie, nie ma czasu.
Nie, nie wiem.
Ej, patrzcie, nie biegnie, nie biegnie!
Patrzcie.
Dobra, na spokojnie.
Kurde, nie biegnie.
Nie ma chyba. Dobra.
Zobaczcie! Jakieś malowidła!
Kurde, zobaczcie, co to jest.
Gdzie my jesteśmy?
Na ścianach co to jest w
Co to jest?
To jest za
ogóle.
Widło.
miejsce?
O kurde, ty.
O kurde!
Jakieś kosmici jacyś, patrzcie!
Jakiś kosmici jacyś.
Właśnie... Co jest?
Patrzcie, co tu się dzieje?
Ale to...
Jak to, co to jest?
Co to w ogóle jest za miejsce?
Co to za miejsce jest w ogóle?
To wygląda w ogóle jakby...
Co tu się dzieje? Jakieś światło znikąd.
Jakby to symbolizowało to, że ci, co rządzą, są kosmitami.
Co to za znaki? Jakby,
No, no, no.
Zobaczcie, to jest jakby powstanie piramid.
czekajcie. Ej, zobaczcie, tu jest jakby kosmita, ale w stroju faraona?
Właśnie wiem, no jakby
Czy mi się wydaje, czy...
Kurde, faktycznie.
oni rządzili.
Jego strażnicy.
Myślicie, myślicie, że faraon to kosmita?
Nie wiem.